Nazywam się Dagmara Gemechu, jestem psychologiem, prowadzę Centrum Psychoterapii dla Kobiet Dobre Fale w Olsztynie. Jest to taki mój pomysł, który nosiłam w sobie bardzo, bardzo długo, ale nie bardzo wiedziałam, jak się zabrać do realizacji tego pomysłu. A marzyło mi się stworzenie takiego miejsca, społeczności również, które koncentrować się będzie na pomocy kobietom, które borykają się z różnego rodzaju wyzwaniami życiowymi po prostu. Szukają jakichś rozwiązań w związku z trudnościami, których doświadczają, czy to w życiu zawodowym, czy w życiu prywatnym, w relacjach, w relacjach z partnerami, również z dziećmi. I brakowało mi w Olsztynie takiego miejsca, które byłoby dedykowane właśnie kobietom, które, które takich trudności doświadczają. No i tak się narodził ten pomysł, żeby stworzyć takie miejsce. Ale sam pomysł to trochę za mało. Zaczęłam szukać możliwości zrealizowania tego pomysłu w taki sposób, żeby on miał ręce i nogi, czyli żeby był dobrze przygotowany od strony takiej brandingowej, marketingowej, reklamy, żeby miał fajną stronę. I, i wtedy zaczęłam szukać kogoś, kto by pomoże mi w tym, no i znalazłam Mindness. Po nawiązaniu kontaktu z Agnieszką, no okazało się, że ich pomysły, propozycje i kopniaki, przepraszam za kolokwializm, ale kopniaki w tyłek w tym, żeby robić to porządnie, no, okazały się niezwykle inspirujące i niezwykle motywujące do tego, żeby, żeby to zrobić. Zaczęła się nasza współpraca. Zrobiliśmy razem, znaczy Mindness zrobił branding, stronę internetową i reklamę, pomysły na reklamę. Ja miałam takie, przyznaję się, że miałam takie próby wyskoczenia w bok i zrobienia czegoś po swojemu, ale mnie szybciutko dziewczyny sprowadzały na ziemię, co naprawdę bardzo, bardzo mocno doceniam w tej chwili, bo widzę, jak bardzo, jak bardzo by mi to zaszkodziło, jak bardzo by to spowodowało, że ta idea marki ucierpiałaby na tym. Bo ta marka rzeczywiście, ona już zafunkcjonowała, ona w Olsztynie już jest w jakiś sposób widoczna i rozpoznawalna i rzeczywiście wyróżnia się na tle konkurencji. To jest coś takiego, co, co o, o, powoduje, że ta spójność w przekazie, Powoduje, że o tak, wiemy, o co chodzi. Nie? Zachwyty nad stroną internetową nieustające. Naprawdę, to jest po prostu kogo tam nie podeślę, no teraz to już tak wszyscy wiedzą, ale kogo nie podeślę na, ze znajomych, z, ze przyjaciół, czy klientki również, nie? Podeślę na, na, na stronę, to dostaję cały czas taki feedback, że strona jest bardzo y, czytelna, intuicyjna, prosta, nieprzekombinowana i że to niezwykle ułatwia takie, takie podejmowanie <laughs> też decyzji, a o to przecież chodzi, podejmowanie decyzji o tym, żeby, żeby zapisać się na konsultację czy na psychoterapię. Polecam Mindness z całego serca, bo naprawdę profesjonalizm um, i te, takie prowadzenie za rękę też wtedy, kiedy, kiedy trzeba, no, bardzo pomaga, bo tworzenie takich biznesów od podstaw jest po prostu trudne, jest też um, takie wyczerpujące emocjonalnie, bo nie zawsze wiemy, jaką decyzję podjąć. Ja się z tym borykałam, nie wiedziałam, jaką, w którą stronę pójść, jaką decyzję podjąć i jak ci tak ktoś powie, rób to i to, no to uspokaja po prostu. Także po-, polecam współpracę bardzo gorąco.